Dużo, dużo, nie powiem.
No nie, bo ja myślę, że to mniej. Odświeżam cały czas YouTube'a, żeby wyświetlił się mój live, żebym mógł w niego... O, jest. Nie, miniaturki nie ma.
Kształt? Kształt litery T.
Nie wiem, spróbuj se.
<laughs> Nie mówię, będę miał takie jedno wielkie T na cały ekran. A jak się zmienia broń?
Jak trzeba akceptować, to krzycz.
Akceptuj, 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 akceptuj.
No i pa, przełączam się teraz.
O nie, sorry, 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 to nie ja byłem.
No, a nawet się nie przełączyłem.
Dobra. Przedmiot. O, klawiatura i mysz. Jak się zmienia broń na drugą? Użyj mikrofonu mam na K, dobra, dobra. Akceptuj, akceptuj, akceptuj.
Wiem, już słyszę, spokojnie, mam na to dwadzieścia osiem minut.
Dwa sekund.
Ej, bo ja zaakceptowałem właśnie w tym momencie, a nie chcę, nie chcę, nie chcę obrażać tutaj osoby, która nie chce zaakceptować.
Działa ten, działa ten stew?
No. Odpal streama w sto czterdzieści cztery p.
<laughs>
I po prostu go miej w tle. I wycisz tam wszystko. Bo będę miał oglądalność większą, wiesz? Będzie zamiast zero osób, będzie jedno. O, jeszcze raz.
O, działa, działa, działa. Pa, mnie czyta jako pierwszego. Będę się z botami naparzać.
No wiem.
Mam taką, taką profesjonalną kartę graficzną, ona ma, ona ma pół megabajta. Ona ma pięćset trzydzieści megabajtów.
Masz ramu więcej.
On tak monitor odsunął. On tak mocno.
Masz ramu więcej.
Teraz skapnąłem się, mam monitor odsunięty. No to jak można grać bez takiego takiego monitora?
No i za to, że mnie zabiłeś, masz bana. Ja bym tak widzom mówił.
On ma taki ping, że się chodzić nie da. Denerwuje mnie ten celownik trochę.
A to czemu zmieniłeś? Wiesz, że gra się cały czas na jednym celowniku, ja już wiem, dlaczego ty w żadną grę nie byłeś dobry. Jak ty wszystko co chwilę zmieniałeś. Bo nie byłeś nic najlepszy, tak jak zresztą ja. Ale, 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 ale trenowałem na tych samych bindach, więc odezwij się.
Został ten celownik taki, jaki był.
No, zrób sobie celownik taki, jaki był.
To. Klasyczny, statyczny.
Praktyczny, statyczny, dokładnie.
Te nasze profilowe, zobacz sobie na to.
Okej, pokazuję widzom. Widzicie? To on jest. Z takim kim, kimś gram. Dobra, idź w sajta.
Czemu, czemu ja jestem G H?
Ej, bo odleciało, no!
Ty!
Jezu, chłop co pisze. Zamiast być w sajcie, bo oni już wlecieli, no. O Boże, piszę ci jak ci wczytuję. Ej, tu.
Ja tutaj będę stać. Jest, jest, wszedł, wszedł, dwóch jest.
Wycofaj się, wycofaj się z tej bitwy.
Ostatnie ammo mam.
Wycofaj się. Ja mam loa.
O, ale on też maloła. Tylko on mi heady sprzedaje. Sejwuj broń. Sejwuj U S P K.
Prawie ich porobiłem na umysł.
Mogłeś sejwować.
Daj mi lajka pod streamem.
Dałem, dałem, dałem.
No mam zobaczyć?
<laughs> Nie.
A kiedy mam zobaczyć? Przygotuj się. Bo poszłeś pisać. Jeden ma stać w sajcie, jeden tu i tak. Masz nie raszować.
Nie raszuję, tylko wrzuciłem smoka i tu będę stać.
A tam kto będzie stać?
I schody, i patrz schody. Ja będę dawać info.
Ja co prawda nikogo nie widzę.
Co jest? Trzymałem shift i włączyłem taba. Nie no, żyj.
Chciałem biec na plecy.
Żyjesz?
No, chciałem biec na plecy.
I udało ci się.
Chłopa, wiesz, że chłopa zlagowało? Nie wbiegłem na plecy, bo on jest. Wiesz, że chłopa zlagowało i w miejscu stał i strzelał cały czas w jedno miejsce. On poszedł pewnie po kartę jego do restartu.
Jo, będzie go restartować.
Pa. Słyszę, restartuje! Podnosi go, bo nie dobiłem. Mówiłem. Podnosił go. Więc mu dałem heada, jak stał w miejscu.
Nie, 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 nie. Chciałem coś powiedzieć, ja zapomniałem.
Nie, muszę ten...
Chciałem ci coś powiedzieć, zapomniałem, co ci chciałem powiedzieć i zaplątał mi się język.
O ty poplątany człowieku! Jaram, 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 jaram. A za chwilę rzucę smołka. A nie, nie mam. Ale zafleszuję.
A idę sobie.
Jest jeden schody. Leży.
A czemu dałeś dinga?
Bombę tutaj mamy.
Lecę mu na plecy, żyj. No daj mi go zabić, no!
Leży.
Boże.
A, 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 a.
Nie rozumiem, że też chcę se raz zabić. Boże. Malina na mnie.
A oni, oni widzą nasze rangi, czy nie?
Nie. I my ich też nie. Dopiero jakbyś miał go w znajomych.
Ałała. O kurde, co się stało? Co chcesz, Nadia?
Nie wiem. O cholera, co tu się stanęło?
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Zadyma się dzieje. Wszyscy tęskni do pokoju, nie wiem, co się dzieje.
Cała rodzina patrzy.
Bogza dostałem, jo. Mama gra o, o, o trzydzieści groszy tam. Andrzej rzucił smoka. Ja idę schody.
Nie opuszczaj mnie. W buzi coś mam, muszę to odłożyć, dobra. Dojeżdżam. O, kampił z pompą, ale dostał. Drugi, drugi cwel, drugi. Yy, to znaczy kolega. Co ty masz za celownik, człowieku? Powinienem cię cztery razy zwyzywać, a nie pięć.
<laughs> No lubię ten celownik, on fajny jest. Tylko mnie trochę kolor denerwuje tego celownika.
A ja lubię tą broń, ona była fajna. Nie muszę grać żadnym M-ką, żeby być najlepszy, tak?
Ale... Idę na schody.
Nie wiem, co się dzieje.
Żyje? O kurde.
Busta frajery robiły.
Napiszę im rangi.
A co, pytali się?
No wcześniej się pytali.
A ty, a oni powiedzieli? To czemu im mówisz, jak oni nie powiedzieli?
Idę schody.
No idź, idź te schody, no pozwalam. Nie ma ich u mnie. Jest! Pomocy.
Żyjesz?
Nie.
Co jest? On ma minus czterdzieści cztery. Brawo.
I znowu przez, przez ich zabiłem. Mm. Czemu do mnie nie wpadają widzowie? Przecież talenty by odkryli młode. Nie odbije się znowu pewnie. O, odbiło się.
Weź sobie tutaj.
Mam dziesięć H P.
Wyszuję ci? Nie wbijać?
A! Tam jest fajny kałach, podnieś go. No podnieś tego kałacha. No podnieś!
Po co?
No podnieś! <laughs> Ej, a wiesz, że ja ich dwóch obiłem? Jakimś cudem?
Raszujemy, raszujemy.
Nie, ej, bo my ich do jednego walimy.
Tu. Raszujemy, nie. Pistoletówkę przegramy.
Co ty mówisz w ogóle, człowieku? Co ty w ogóle powiedziałeś?
No przegramy pistoletówkę, tak jak wcześniej.
Aż mnie za to. Ale shiftem jakbyś... Dobra, go. No i zabrałeś mi fraga.
Sorry. Idź dołem.
Jest! Uuu, sto pięćdziesiąt złotych.
Pokaż.
Dobra, masz.
Ładny, ładny, nie powiem.
Patrz, sto pięćdziesiąt złotych. Oddamy sto pięćdziesiąt złotych! Bo chcę se kupić i nie wiem. On więcej...
Wie?
Łocie, panie, myślałem, że tam go nie ma. Weź kałacha, będziesz miał skina. Nie, weź sobie w tego kałacha ustaw na skina. Tamtego, co masz. <laughs> Celownik wielki jaki.
A biegnij bez shifta. Zobaczymy, jaki duży celownik.
No nie, on taki cały czas jest.
On tam kampi na A F K pewnie. Jak wtedy. Jak nie, jak nie wygrasz, to cię zabiję. Przysięgam jutro. Plantuj. Plantuj. Wymierz sobie karę teraz dla siebie.
Jak jutro do ciebie przyjadę, to się gryzę w kolano. To nagrywasz.
Wrzucam na YouTube'a. Ej, bo siebie słyszałem przez chwilę.
Dobra. Debil gryzie.
A monitoring. O, już nie widzimy ich. Idę do kibla.
Raszujemy, raszujemy, rasz, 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 rasz. Rasz, bro, rasz, bro. Jeden dead.
Trzech dead.
Dalej elim... Jeszcze jest cały czas elitarny obrońca, no kurde. Ty jeszcze jedna gra, jeszcze jedna gra i wbijam trzydziesty piąty stopień pułkownika.
Ja muszę kończyć, nara. Nara! Jak mi odpowiesz nara, dopiero wyjdę.